Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Patryk, jesteśmy po meczu z Sokołem Ostróda. Jak byś ocenił to spotkanie? Co twoim zdaniem dobrze funkcjonowało, a co jest zdecydowanie do poprawy?
Myślę, że do poprawy dzisiaj na pewno gra, bo nie wyglądała najlepiej. Pierwsza połowa była dosyć ciężka. Myślę, że nie spodziewaliśmy się, że wyjdzie na nas tak wysoko, agresywnie Sokół. I grali naprawdę dobrze, mimo to, że są na 17 miejscu. A na plus myślę, że na pewno skuteczność, bo 3 bramki mogłoby się wydawać, że pewna wygrana, ale niekoniecznie tak było.
Czy ten mecz przypominał ci w jakiś sposób też starcie z Pogonią Grodzisk, bo podobnie się ułożyło?
Podobnie, tylko nie przegrywaliśmy.
I na koniec powiedz, co swoim zdrowiem, bo przedwcześnie opuściłeś boisko z kontuzją. Czy to coś poważnego, czy już coś wiesz?
No w tygodniu się okaże. Dzisiaj jest jeszcze taki dzień, żeby nic nie robić. Jutro zobaczymy, co będzie.
No to po starciu z rywalem ci się coś stało?
Przy wślizgu. Coś poczułem w mięśniu dwugłowym. W tygodniu będę pewnie miał jakieś badania, zabiegi, żeby być na stal.
No szkoda by było, co takiego meczu odpuścić.
No to jest mecz jedyny w swoim rodzaju, myślę, w tej lidze.
Dzisiaj co, mieliście świadomość, że Chojniczanka zremisowała, zaczynając ten mecz?
Nie. Znaczy pewnie kto tam sprawdził, to wiedział, ale ja przynajmniej nie sprawdzałem, wolałem mieć czystą głowę i grać po prostu o 3 punkty.
Lepiej nie wiedzieć.
No, zależy od człowieka. Jeden woli wiedzieć, jeden woli nie wiedzieć. Dla mnie ważny był ten mecz, a nie jak Chojnice grają.
No tak balansujesz w tej rundzie między środkiem obrony, środkiem pomocy. Na ile gdzieś jest to też trudne, na ile to pozwala tak być w rytmie, a na ile to, że się trzeba gdzieś tam przestawiać, to nie pomaga.
Nie jest to takie najprostsze, ale jak już załapiesz taką serię gry, czy to na środku obrony, czy na środku pomocy, to już z każdym meczem jest coraz pewniej i nie ma z tym problemu.
No teraz jest seria na środku pomocy.
No, tak jakby to jest moja nominalna pozycja, więc nie ma z tym największego problemu.
No de facto w tej rundzie dwa remisy, poza tym same zwycięstwa, no na razie się to układa bardzo dobrze, tak patrząc tylko na was, już abstrahując od tabeli.
No to prawda, gramy, myślę, fajną piłkę, ofensywną, strzelamy dużo bramek. Jeszcze do pełni szczęścia więcej czystych kąt, ale nie ma co narzekać.